Dzisiaj chcemy sobie troszkę powiedzieć o Eucharystii, troszkę wrócić do Eucharystii. Mamy dzisiaj piękny dzień ku temu. Zresztą zawsze dobrze mówić o Eucharystii, ale teraz te dni, które przed nami, to też dni takie bardzo eucharystyczne, chwilę Boże Ciało, więc może dobrze, żebyśmy te rzeczy jeszcze bardziej sobie przybliżyli. Chcemy sobie dzisiaj zadać takie pierwsze i podstawowe pytanie, które też wybrzmiało w tych ogłoszeniach parafialnych z niedzieli. Jaki jest związek między Eucharystią a życiem wiecznym? Zobaczcie, drodzy, że my zostaliśmy przez naszego Boga obdarowani życiem. No ale to życie jest przecież podtrzymywane przez pokarm materialny. Tak jak potrzebujemy chleba, żeby karmić nasze ciało i żyć tym życiem doczesnym, tak samo potrzebujemy chleba na życie wieczne, a nim jest oczywiście Jezus, którego przyjmujemy w Komunii Świętej. Nie da się żyć życiem chrześcijańskim, życiem katolickim, życiem wiarą, jeżeli nie karmimy się Eucharystią, Jezusem. No od czasu do czasu przecież słyszymy, co dzieje się z człowiekiem, który jest pozbawiony pokarmu tego doczesnego, prawda, że umiera. Podobnie jest z tym, który nie przyjmuje pokarmu duchowego. Pan Jezus w głoszonej przez siebie Ewangelii objawił nam nasze powołanie do życia, które nie będzie miało końca. Do życia, które przezwycięża śmierć i obejmuje wieczne istnienie. W Piśmie Świętym, w mowie eucharystycznej, kiedy Jezus głosi w Kafarnaum, po cudownym rozmnożeniu chleba, mówi Jezus do zgromadzonych: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. To są słowa bardzo trudne, ale bardzo istotne dla naszej wiary. Jezus składa obietnicę życia wiecznego, więc ten, kto spożywa Eucharystię, będzie żył na wieki. Tak naprawdę nie grozi mu śmierć. Oczywiście w tym wymiarze duchowym. Jezus nie obiecuje uniknięcia śmierci ciała, cierpienia tego tutaj doczesnego, tego na ziemi. Obiecuje prawdziwe życie, które dzięki łasce wiary i decyzji człowieka rozpoczyna się już tu i teraz, ale trwać będzie wiecznie. Łamiemy chleb, który jest, nazywamy go tak też, pokarmem nieśmiertelności, lekarstwem, które pozwala żyć wiecznie w Jezusie Chrystusie. Śmierć nie stanowi przeszkody dla tego, kto posiada w sobie życie Jezusa. Śmierć jest tylko przejściem przez bramę do drugiej części tego samego życia. Przez Komunię Świętą Pan Jezus jednoczy nas ze sobą, umacniając w naszej duszy życie wieczne, broni nas przed grzechem i szatanem. I można powiedzieć, że przyjmowanie Komunii Świętej jest gwarancją, a także zapowiedzią zmartwychwstania naszych ciał, bo w Eucharystii przyjmujemy ciało Jezusa umęczonego, udręczonego, ale ciało Jezusa zmartwychwstałego. Więc można powiedzieć, że Jezus jakby dzieli się z nami swoim zmartwychwstaniem, swoim życiem, które jest przecież życiem wiecznym.
We mszy świętej więc staje się dla nas dostępna tajemnica zmartwychwstania Chrystusa, a także w przyszłości naszych ciał. Pan Jezus, objawiając się siostrze Faustynie, która przyjęła Komunię Świętą, powiedział do niej tak: Widzisz, opuściłem tron nieba, aby się z Tobą połączyć. To, co widzisz, jest rąbkiem dopiero, a już dusza Twoja omdlewa z miłości. Lecz jak się serce Twoje zdumieje, gdy mnie ujrzysz w całej chwale. Lecz chcę Ci powiedzieć, że to życie wiekuiste musi się już tu na ziemi zapoczątkować przez Komunię Świętą. Każda Komunia Święta czyni Cię zdolniejszą do obcowania przez całą wieczność z Bogiem. I tak podsumowując tę część, możemy tutaj zacytować świętego Ignacego Antiocheńskiego, biskupa męczennika, który tak ładnie określał chleb eucharystyczny jako lekarstwo nieśmiertelności i antidotum na śmierć. Bo kto się karmi Eucharystią w czasie mszy, ten nigdy nie umrze. Ten nigdy nie umrze i ten tak naprawdę śmierci doczesnej się nie boi, bo Eucharystia daje nam ten pokój, tę gwarancję, że będziemy z Bogiem na zawsze. I teraz można sobie zadać to pytanie dalej, co nam daje przyjmowanie Eucharystii? Co my jako ludzie czerpiemy z tego, że możemy przyjmować Pana Jezusa do swojego serca? Dlaczego w Kościele tak często mówi się przyjmujcie Komunię Świętą? Jak najczęściej. Zobaczcie, drodzy, że przyjmowanie Eucharystii to przede wszystkim jedność z Chrystusem. Daje nam taką jedność z Chrystusem, prawda? Ja przyjmując Eucharystię zamieszkuję w Jezusie, a Jezus zamieszkuje we mnie. I teraz jesteśmy razem, jedno. Dalej, przyjmowanie Eucharystii zmazuje grzechy powszednie. Dzięki przyjmowanej Komunii Świętej zmazują się we mnie grzechy powszednie. Eucharystia to jest zjednoczenie z samą miłością. I ta miłość wypala wszelkie pozostałości grzechu powszedniego, oczyszcza i uzdalnia do czynienia dobra. A pamiętajmy, chodzi tutaj oczywiście o grzech powszedni. W grzechu ciężkim Komunii Świętej przyjmować nie można. Dalej, Komunia Święta jest ochroną przed grzechem śmiertelnym. Ja to często powtarzam w spowiedzi świętej, czy w ogóle pewnie w swoich jakichś homiliach, że Eucharystia to nie jest tylko nagroda za dobre życie, ale także umocnienie na dobre życie, że Pan Bóg daje mi siłę, żeby się przeciwstawić tym różnym przeciwnościom. Także mnie chroni przed grzechem śmiertelnym. To sprawia Eucharystia, taka warstwa ochronna, że trudniej pokusom skłonić człowieka do grzechu. Ten człowiek, który regularnie, na przykład codziennie przyjmuje Komunię Świętą, ten mniej ma tych skłonności do grzechu, bo Jezus go chroni.
Dalej Komunia Święta daje mi osobistą więź z Jezusem. Można powiedzieć, że Eucharystia to jest taki moment takiej niezwykłej, niepowtarzalnej więzi z samym Bogiem. I to właśnie Eucharystia tę więź rodzi, podtrzymuje, ocala, odnawia. Zobaczcie, że ktoś, kto oddala się od Eucharystii, ten coraz bardziej oddala się od Boga. Jest coraz więcej grzechu i coraz to życie bardziej jest takie dalekie od Boga. No bo właśnie Eucharystia tę więź podtrzymuje. Ona daje życie. Prawda? Jedność z ciałem Chrystusa. Dalej to kolejna rzecz, która powoduje w nas Eucharystia. Jedność z ciałem Chrystusa, czyli z Kościołem. Bliskość z Chrystusem, którą zawdzięczamy Komunii Świętej, daje nam także bliższą łączność z innymi, którzy przyjmują Komunię Świętą. Można powiedzieć, że Eucharystia to jest takie spoiwo łączące nas z Jezusem, ale także z naszymi braćmi i siostrami w Kościele. Zobaczcie, że chociażby przez to, że wy, którzy tutaj jesteście, przychodzicie tak często do Kościoła, tworzymy tę wspólnotę. To nas umacnia, że jesteśmy tutaj na Eucharystii. Kiedyś ksiądz Marek powiedział w jednej ze swoich homilii rano o 6:30, że my, którzy jesteśmy na tej o 6:30, zazwyczaj te same osoby, tworzymy pewną wspólnotę. Tych, którzy chodzą na 6:30. I tak właśnie jest. Eucharystia powoduje to, że buduje się pomiędzy nami pewna wspólnota. Dalej można powiedzieć, że Eucharystia uwrażliwia na biednych, czy w ogóle na drugiego człowieka. Bo Eucharystia, zobaczcie, przemienia Chrystusa, który jest chlebem dla wszystkich, wszystkich jednoczy, wszystkich karmi, ale też ktoś, kto karmi się Eucharystią, jest przemieniany na wzór Chrystusa i wtedy staje się taki bardziej dla ludzi. Więcej jest we mnie miłości do drugiego człowieka, dzięki temu, że karmię się Eucharystią. Ja bardziej dostrzegam drugiego człowieka. Nawet jeśli sobie nie zdaję sprawy, że to powoduje we mnie Eucharystia, to właśnie dzięki Eucharystii tak się dzieje, że potrafię być bardziej dla ludzi, bardziej tego drugiego człowieka, którego mam obok siebie, kochać. No chociażby zobaczmy, jak to działa w naszych domach, że dzięki temu, że my tutaj jesteśmy na Eucharystii, to często nam łatwiej z tymi trudnymi osobami, które mamy obok siebie, gdzieś funkcjonować później w życiu. No i to wielu z Was o tym mówi. Eucharystia daje także pocieszenie duchowe. Można powiedzieć, że to jest takie doświadczenie tej radości, która jest w niebie. Dlatego jest pocieszeniem i nadzieją. Jednocześnie Eucharystia też nam daje duchowy pokój. Pozwala doświadczyć takiego niebiańskiego spełnienia, czyli pokoju. I świadczą o tym ludzie, którzy, zobaczcie, w najtrudniejszych warunkach, w czasie wojen, w czasie różnych kryzysów, które my przeżywamy w życiu, doświadczali nieskończonego pokoju wbrew temu, co ich otaczało. Ktoś, kto się, na przykład święty Maksymilian, który był już tam gdzieś w celi, czy Wincenty Frelichowski sprawował Eucharystię, prawda? On miał ogromny pokój w sobie, kiedy przebywał tam w obozie. Skąd? No właśnie z Eucharystii. Zresztą my też, to co przed chwilą mówiłem, kiedy doświadczamy jakiejś trudności, kryzysu, czegoś, co nas tak po ludzku przygniata. Kiedy przychodzimy tutaj na Eucharystię, wielu mówi, że wychodzi stąd z pokojem serca, bo to jest właśnie Jezus, który w nas wchodzi.
I zobaczcie, drodzy, tego wszystkiego można doświadczyć, jeżeli Eucharystia jest rzeczywiście przyjmowana godnie przez nas, w stanie łaski uświęcającej i z wiarą. Bo jeżeli ja przystępuję do Eucharystii tak po prostu, z przyzwyczajenia, albo nie wierząc w to, że tam jest Bóg, no bo wielu nie wierzy, to jest zaskakujące, ale tak jest, wielu nie wierzy, że to jest żywy Bóg, to wtedy tego wszystkiego nie doświadczę w swoim życiu. Ja muszę w to uwierzyć. Ja muszę być w stanie łaski uświęcającej bez grzechu i wierzyć w to, że to jest żywy Bóg, który może coś we mnie zmienić. I teraz może pojawić się takie pytanie, kiedy i jak często można przyjmować Komunię Świętą? Przykazania kościelne podaje, że powinniśmy spowiadać się przynajmniej raz w roku i w czasie wielkanocnym przyjmować Komunię Świętą. Zobaczcie, że obowiązek ten został określony prawnie dopiero wtedy, gdy osłabła gorliwość i pobożność wiernych, a przez to zaczęto zaniedbywać korzystanie z Eucharystii. I Kościół ustalił to i podał jako obowiązujące dla wszystkich swoich członków na Soborze Laterańskim IV. To było w roku 1215, bardzo dawno temu. Aktualny jednak kodeks prawa kanonicznego podtrzymał to ustalenie, stwierdzając, że każdy wierny po przyjęciu Najświętszej Eucharystii po raz pierwszy ma obowiązek przyjmować ją przynajmniej raz w roku. No i zasadniczo nakaz ten powinien być realizowany w okresie wielkanocnym, chociaż dla słusznej przyczyny może być wypełniony w innym czasie w ciągu roku, ale pytanie, co to jest słuszna przyczyna? Tutaj trzeba być bardzo roztropnym i poprosić o rozeznanie kapłana. Konferencja Episkopatu w Polsce ustaliła okres Komunii Świętej Wielkanocnej na czas od niedzieli przed Popielcem do niedzieli Trójcy Świętej, czyli jeszcze mamy parę dni, tak? Również katechizm Kościoła katolickiego stawia podobne wymagania, przypominając jednakże, że Kościół żywo poleca wiernym, by przyjmowali zawsze Komunię Świętą, gdy uczestniczą w sprawowaniu Eucharystii. No ale zobowiązuje nas do tego raz w roku. No i zobaczcie, drodzy, tutaj taki mały komentarz. To jest potwierdzenie nakazu takiego co do minimum. Ale jednocześnie dostrzegamy zachętę, by podczas każdej Eucharystii przystępować do stołu Pańskiego. No i nie ukrywajmy, że dla człowieka wierzącego Komunia Święta raz w roku jest nie do utrzymania. Nie da się żyć wiarą, nie przystępując do komunii. Jak się z kimś przyjaźnię, chcę się z nim spotykać. I to jest bardzo prosta zasada. Jak chcę osiągnąć to, o czym mówiliśmy chwilę temu, nie wystarczy tylko raz w roku przystąpić do Komunii Świętej. Moim przyjacielem jest Jezus, więc chcę się z nim spotykać. Jak najczęściej, prawda? Jan Paweł II napisał, że Eucharystia jest źródłem i szczytem całego życia chrześcijańskiego. No i jak z tego korzystać? Jak korzystać ze źródła? Jak dążyć do szczytu, przyjmując Pana Jezusa tylko raz raz w ciągu roku? Jest to kompletnie niemożliwe. Zobaczcie, dlatego chociażby teraz w pandemii No, wierni powinni jak najszybciej powrócić do Eucharystii, jak tylko to jest możliwe, bo inaczej, no nie ukrywajmy, ale czeka nas śmierć duchowa. Powiedzmy to sobie jasno. Jeśli episkopat nasz mówi, że trzeba zrobić wszystko, by wierni powrócili do Eucharystii, czyli do Kościoła, no to jest właśnie to wyczucie, że Eucharystia jest nam potrzebna. I naprawdę jest to niezwykle istotne, wbrew temu nawet, co mówią niektórzy publiczni ludzie Kościoła, nawet księża. Trzeba jak najszybciej wrócić do Eucharystii, do Kościoła, bo tu jest nasza moc, jeżeli nie chcemy umrzeć. Duchowo. No bardziej gorliwych dotyczy jeszcze taki przepis, który też chciałbym tutaj poruszyć, który brzmi następująco. Kto przyjął już Najświętszą Eucharystię w ciągu dnia, może ją ponownie tego samego dnia przyjąć jedynie podczas sprawowania Eucharystii, w której uczestniczy. I teraz uwaga, to podwójne przyjęcie ciała Pańskiego tego samego dnia związane jest albo z uczestnictwem dwa razy we mszy świętej, czyli dwa razy w ciągu dnia mogę przystąpić do Komunii Świętej, albo z przyjęciem Komunii Świętej za pierwszym razem poza mszą świętą i wtedy drugi raz z pełnym uczestnictwem we mszy świętej. Jest ważne, by za drugim razem brać udział w całej mszy świętej. Czyli jak pierwszy raz przyjmuję Pana Jezusa, to nie musi to być na mszy świętej, ale drugi raz w ciągu dnia musi to już być na mszy świętej. Taka sytuacja jak na przykład jest u nas na drodze krzyżowej, że rano byłem na mszy, przyjąłem Pana Jezusa w czasie mszy świętej, po południu jestem na drodze krzyżowej, jest komunia święta. Czy mogę przystąpić? Nie, bo drugi raz muszę uczestniczyć we mszy świętej, żeby przyjąć Pana Jezusa. Pełne uczestnictwo we mszy świętej jest tutaj konieczne. Tak samo na przykład jak ktoś w pierwszy piątek miesiąca rano przystąpił do Komunii Świętej w czasie mszy, a później przyszedł na spowiedź, jeszcze po południu jest znowu komunia, znów nie można przystąpić drugi raz. Gdyby była odwrotna sytuacja, rano, prawda, był ksiądz u chorej w moim domu, ja też przyjąłem Komunię Świętą, wieczorem jestem na mszy świętej, no to w takiej sytuacji mogę przystąpić, albo dwa razy w pełnej mszy uczestniczę. Tak czy inaczej, wszyscy, moi drodzy, jesteśmy zachęceni do tego, żeby przyjmować Komunię Świętą jak najczęściej. To jest nasza siła, to jest nasza moc i bez tego daleko nie zajdziemy. Dlatego do tego Was serdecznie zachęcam.